Hej, chłopaki, idealny dzień na ryby.
Hey.
Na co czekacie? Marty obiecał, że przyjdzie, ale jeszcze go nie ma. Możecie zaczynać we dwójkę, a kiedy on się pojawi, dołączy do was.
Oh yeah. Yeah. Whoa. Oh yeah.
Mike chyba coś bierze.
<laughs>
Czy to butelka? Butelka z wiadomością. To jest mapa.
Ha ha.
Powinniśmy o tym powiedzieć Maverickowi.
Yeah.
Oh yeah.
Wow, Maverick, to było niesamowite! Wybacz, że przeszkadzam ci w ćwiczeniach skoków, ale Mo i Maverick znaleźli wiadomość w butelce. Musisz natychmiast tam pojechać. To jest sygnał! Mają mapę, ale nie wiedzą, co ona oznacza. Potrzebują twojej pomocy, żeby rozgryźć tę zagadkę. Mia, ty zawsze jesteś gotowa na przygody, a Maverickowi mogłabyś się przydać.
Maverick i Mia są tutaj, żeby wam pomóc, przyjaciele!
Mama.
Sądzicie, że to mapa prowadząca do skarbu?
Malao.
Bagu.
A ty co o tym sądzisz, Maverick? Czy to mapa skarbu?
Ba da ba.
Nie sądzisz?
Mama. Inama.
Chłopaki, opowiedzcie Maverickowi, gdzie to znaleźliście. Skoro butelka była w wodzie, to skąd się tam znalazła?
Mama nao.
Co zobaczyłaś, Mia?
Mo balo. Murala.
Tam jest dym. Ktoś musi być na wyspie. Mia, szybko poleć tam i zobacz.
Vamupu.
Ktoś potrzebuje pomocy. To Marty. Pewnie skończyło mu się paliwo.
Blue.
Trzymaj się, Marty. Mia zaraz sprowadzi pomoc.
Mo bago.
Ba.
Co? Marty utknął na wyspie?
Ah. Mama na mina mana manono.
Teraz wszystko ma sens. To Marty wysłał tę butelkę, żeby zawiadomić nas, gdzie jest.
Mama. Ah. Balawu. Minama. Bilala.
Mia, użyj swojego haka i zrzuć go Martiemu.
Upo.
Wtedy on się go chwyci, a ty ściągniesz go tu na brzeg.
Minaba.
Trzymaj się tego, Marty. Mia zaraz cię pociągnie.
Ula. Ha ha.
Świetna robota, Mia. Wygląda na to, że to ty złapałaś najgrubszą rybę.
Mulala. Oh, minamo. Huh? Minamo.
Yeah.
Blue bagu.
Dziękujemy za pomoc, przyjaciele, i do zobaczenia w następnym odcinku. Miłego wędkowania.